Po raz kolejny Piotr Bonikowski i Żyrardowski Klub Wietnamskich Sztuk Walki Tien Long.
Piotr Cypel, Dragon Fight Club Sochaczew.
W tym odcinku materiału szkoleniowego kolejne dwie techniki uderzeń łokciem, techniki stosowane w zwarciu, technika uderzeniem do góry i od góry. Jesteśmy po raz kolejny w sytuacji bezpośredniej. Nasza ręka gdzieś tam sobie spadła, przeciwnik ją odtrącił, ale nie ma zasłonięcia. Dźwigamy do góry. Cios łokciem w górę. Tu. Raz. Jesteśmy jak najbliżej przeciwnika. To uderzenie możemy wykonać także na korpus. Staramy się wyciągnąć jak najbardziej do góry. Nawet trafienie niewielką siłą spowoduje duże straty w organizmie napastnika. Krótki, dynamiczny ruch. Kolejną techniką jest technika uderzenia od góry. Najczęściej stosowana podczas ściągnięć do ataku kolanami. Staramy się zadziałać po przekątnej, uderzyć od góry w górę łopatki, tak żeby wyłączyć rękę najbardziej agresywną, czyli prawą. Większość ludzi jest praworęczna. Tu chodzimy. Raz. Wejście. Odwracamy uwagę kolanami. Cały czas atak. Nie możemy się przebić. Jest pochylenie, jest uderzenie.
Błędy najczęściej występujące podczas tych dwóch technik. Wejście w dystans, odciągnięcie ręki, uderzenie i zostaje ręka. Wiele osób za wszelką cenę próbuje jeszcze wyciągnąć tą rękę, nie koncentrując się już na uderzeniu. Wystarczy zrobić lekkie odejście i wyciągnąć rękę. Cios łokciem jest na tyle dynamiczny, że powinien przebić się przez gardę. Jestem zablokowany, blisko, odejście i wyciągnięcie do góry. Błąd drugiego uderzenia w pochyleniu polega na tym, że prostujemy się do uderzenia łokciem. W tym momencie inaczej rozkłada się siła przeciwnika, także moja, jest w stanie nam wyjść z tej pozycji. Jestem tu krótko. Nie muszę brać dużego zamachu, żeby uderzyć w dany punkt.